No cześć, wróciliśmy już do Darmstadt, także trzeba dalej wrócić do rzeczywistości, ale lubimy tą rzeczywistość, lubimy Darmstadt, lubimy dom. I po okolicznym lesie nowe miejsce na bieganie, bardzo fajnie, fajny lasek, fajna natura. Dzisiaj interwały, osiem interwałów po jednej minucie z prędkością cztery piętnaście na kilometr, ale zrobiło się trochę lepiej, <laughs> poniżej czterech minut. Dobrze poszło wszystko. Niecałe dziesięć kilometrów biegu. Baterie naładowane, a teraz będzie trzeba dalej walczyć. Dalej walczymy, budujemy, rozwijamy firmę i kondycję również. A tutaj trochę natury chciałem Wam pokazać. Trochę jeziorka. Zobaczcie, jak ładnie, gdzie dzisiaj biegaliśmy. Fajnie poszło. To co? Walczymy wszyscy dalej. Przejmy naprzód. I w sporcie, i w biznesie. Wszystkiego dobrego.